To się nazywa wybuchająca beczka prank? Cześć!
Dobrym ludziom buzią to poprawia masę, konfiturą rurą upierdala fazę.
Ale co, że ale że w sensie z pierwszej osoby?
Addon.
Ta.
A, bo on ma trzecią osobę, to po jakiejś
Tak.
Nie, nie, nie,
<clears throat> Ale już teraz trybi. Dobra, czy wszyscy są w takim razie gotowi? Widzę, że tak.
Chyba tak.
Dobra, czy wszyscy ogarniają zasady ogólnego? Tak, znaczy, na czym skończyłem? Proszę się, ja pierdolę, nie strzelajcie przez chwilę.
Naprawdę.
No.
Trenuję, trenuję, czy to dobrze działa.
no. To tak, czy, to tak, jeszcze raz, Jackal, uwaga. Proszę, kurwa, no bo naprawdę będę wypierdalał z tych nagrywek.
Karigoda!
Spokój!
Już koniec.
Spokój!
To karigoda.
No. Dobra. Elegancko. Nie, dobra, Eybi, Eybi, chodź! Eybi, chodź, będziesz moim, będziesz moim przyjacielem. chodź, no.
Czekaj, potrzebuję jakiejś broni, bo mnie zamordujesz.
Ej, Eybi, chcesz, chcesz kota dziewczynkę jako, koleż, jako koleżankę?
Nie, Chodź.
Uuu, brzmi zachęcająco.
Uuu, Dobra, to chodź,
Dobra, to idziemy.
Chodźmy w trójkę.
Dobra. No nic, Eybi, witam cię na moim akwaparku.
O!
<laughs>
Zawsze chciałem iść do akwaparku, ale mam problem taki, że mam wadę wzroku.
tak. To jest mój akwapark, generalnie, nie wiem czy wiesz, Eybi, jest super, ma takie rzeczy jak prysznic na przykład. Byłeś kiedyś pod prysznicem?
o.
Pewnie nigdy.
Nie, to pierwszy raz.
Grać Ligi Legend moment.
Nie, pierwszy raz w życiu.
Na przykład No, fajny, co nie?
ale... ale...
Fajny No i to nie byle jaka, a nawet brudna.
Z tego leci woda? o. O, idealnie, Lubię taką.
no. Bo jak się dokładnie tu przyjrzysz, to tak tutaj widzisz, to jest ten tryb ciepłej, tryb zimnej i tryb brudnej.
O, to, to chyba dla mnie był zarezerwowany.
Ten ostatni tryb bezpośrednio z
Tak, zdradzę ci sekret, ale taki w sekrecie, brudna jest najlepsza.
No ja wiem, no a myślisz, że jaką piję całe życie?
<laughs> No właśnie, dobra.
A to prysznic nie jest od picia wody?
chodź. Dobra, chodźmy dalej w każdym razie, pozwiedzamy trochę sobie w akwaparku. No i jak już jesteśmy w akwaparku i zwiedziliśmy najważniejszą rzecz, to muszę ci pokazać drugą najważniejszą rzecz w akwaparku. A wiesz co to jest?
Eee, Basen?
Zjeżdżalnia.
Nie, schody.
<laughs>
Tak, schody, Eybi. Ale nie byle jakie schody, zobacz jakie...
nie no, Nie no, a wie, wiesz po co są te schody?
No po co?
Żeby się spocić i iść pod prysznic.
Co?
Ty, to jest przemyślane.
Tak, bo to jest taka trochę przemyślana, taka wiesz,
No.
To jest przemyślane wszystko.
ala siłownia I ten, a wiesz ile ma schodków? To jest twój challenge, żebyś policzył.
Hej!
No.
Jeden, dwa, Trzy, cztery.
Co tam ciekawego?
Jesteśmy na małej wysepce.
Dobra, czekaj, muszę sobie ściszyć dźwięk.
Wyjść.
O, ja też muszę sobie ściszyć dźwięk, To jak głośno strzela.
No też.
Jeszcze muszę...
Twój los,
Dźwięk, jest?
no cóż, jest strasznie głośny jestem.
No dobra, to wiesz, to masz to.
Halo, co to się dzieje?
E, liczymy schody.
Liczymy schody.
Dobra, Nie, muszę od początku.
Liczymy schody, Delvex, no. No, musisz od początku, bo się pomyliłeś.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Oj, pomyliłem się.
No, pomyliłeś się, jeszcze raz musisz zacząć, nie?
No, od początku trzeba.
Pomyliłeś się, ewidentnie. Jeszcze raz musisz zacząć.
Dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, skończyła mi się amunicja. A nie, czekaj, mam jeszcze dwie.
No, dupa.
Siedem, osiem.
Cześć.
Hejka.
Coś dużo schodów.
Strzelaj do mojej małej dziewczynki anime, co?
Jestem lepszy.
O, dzień dobry, Dzień dobry, Blaszka. Czemu jesteś...
Ale masz może amunicję, Blaszka?
Masz może amunicję, Blaszka? Bo liczymy schody, no i bez amunicji tego nie zrobimy.
E, ja mam dużo amunicji.
Blaszka, To jest strasznie poważny problem.
Ej, mam, mam.
Masz... ej, daj, daj, Ej, daj trochę,
Masz tutaj.
Musisz broń
ej, ej, tu jest amunicja, tu jest ej, amunicja.
Ej, tu jest-
O, zabrałem ci, poczekaj, wyrzucę ci.
Ktoś zabrał.
A jak się wyrzuca?
Masz amunicję, weź sobie.
Dużo.
Dziękuję.
Dlaczego ja będę liczył od dołu, A B?
Dobra.
No ej, właśnie, licz, liczcie
Dobra, to licz od dołu, ja od góry.
No, liczę od dołu.
od dołu i dzięki temu połączycie siły i w pośrodku się spotkacie i będzie wiadomo, ile kto ma.
Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Tu jest dziesięć, są dwa.
O, ile masz?
Co? Kurwa, pomyliłem się!
Ile miałeś?
No jak to się pomyliłeś?
Czekaj, nie wiem gdzie jest dziesięć, wiem gdzie jest dziesięć, stój!
No i chuj, zjebał, no.
Raz,
Nie, nie, i całe liczenie na marne, no w życiu nie policzymy tych schodów, a to jest najważniejsze.
O, ktoś umarł już.
A weź a,
Jaką
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy,
wiesz co
Nie! Do Brazylii mnie porwało.
Patrz,
No.
Strasznie się pomyliły.
Patrz jak śmiesznie, śmiesznie biegł. Ej, weź tak jeszcze raz.
No, faktycznie, panie Wiedźminie.
Weź jeszcze raz Wiedźmin, to jest bieżnia dla Wiedźminów.
Ej, zobacz, faktycznie on trenuje, bo on, nie wiem, czy wiecie, tak Wiedźmini trenują do walki z potworami, co nie?
Tak.
Czyli dobra, czyli widziałeś, czyli widziałeś gigantycznego ogórka, który strzelał, chcesz nam to powiedzieć, tak?
Nie, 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 pomyliło mi się.
Krew?
Nie?
Tak,
To Mam krótko
Dobra, chodźmy do ciała, ja wiem, e, ciało.
Dobra, masz rację, Blaszka ma
Znaczy, bo ciało gdzieś jest.
Tutaj, tu- tutaj na dole.
ciało, chodźmy do ciała, Blaszka coś wie.
Chodźmy, jestem małą dziewczynką detektywem.
Na- na dole Na dole są ciała.
Ej, nie, za nami jest małpa.
Mamy morderstwo.
na dole są ciała.
Jak to?
Na dole są ciała.
Dobra, chodźmy, musimy zbadać morderstwo. Co to było za strzelanie?
Wiedźmin strzela. Co jest? Halo?
On żył wcześniej, to tylko królik był.
Czemu zabiliście go?
Co się wydarzyło?
Zabił, nie pamiętam kto, ale ktoś...
O nie,
Nie chcę nic mówić, ale obydwa...
Dobra, dobra, to zadanie jest dla detektywa.
pokazać.
Czy jest tu z nami detektyw?
E, ja widziałem detektywa, ale detektyw powiedział, że się musi najpierw przebrać, bo nie jest gotowy na akcję.
A, no to słabo, bo detektyw by zbadał.
No.
Dobra, zastanówmy się, co się wydarzyło.
Nie chcę nic mówić.
Według moich ściśle określeń zginęli za pomocą shotguna.
Tylko takomu detektyw.
Dwie trzydzieści temu, a ten zginął jeden czterdzieści
Hmm.
Ja nie mam shotguna.
temu.
No właśnie tak coś mi tu jebiesz, bo
No, rana śmiertelna.
No,
Zwolczak ma jako jedyny Zwolczak ma
No, On jest...
Nie,
near death status, ma mało H P i właśnie wymienił shotguna.
Nie, nie,
W twoich oczach widziałem, jak królik leży. E, Lisek wcześniej żył, ale widziałem, że jest pewien wiedźmin, który bardzo nie lubi potworów i animatroników.
Wiedźminie.
Miał wcześniej shotguna. No,
O nie,
Był niewinny.
No trudno.
Poczekaj, stop!
Halo, a to eybi zabił teraz.
Ej, on też był niewinny!
No nie! Ja tu po... E, co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje.
Halo, co jest?
Ale zdymienie się zrobiło. Ej ty! To ta małpa jebana.
Sprawdzałem, czy Wiedźmin nie był w końcu.
<laughs> Ta małpa jebana była.
No, Wiedźmin był dobry zawsze.
Ja
No właśnie, okazało się, że Wiedźmin był dobry, czyli Wiedźmin, co się z tym wydarzyło tak naprawdę?
No, Vexi strzelał.
Vexi strzelał i w ciebie strzelił i zdążyłeś uciec.
No i, i
Czemu nie powiedziałeś nam, że Vexi kurwa morduje?
A kto się tam w ogóle traitorem?
No mam pamięć krótkotrwałą.
Ej, był tylko jeden traitor, czy o co chodzi?
Jeden traitor był.
No to coś się zjebało.
Nie mam.
To patrz.
Ej, nie było Jackala ani Jestera.
Nie było pointów do
Już patrzę, faktycznie zjebało się, tak.
Jackala ani Jestera nie ma.
To trzeba w ustawieniach zmienić chyba.
Już patrzę, coś...
Tutaj jestem, czekaj. Kurwa.
Nie no, zostawcie, nie bij.
Ej, Bezimienny mnie bije.
Tak. Co z tym zrobisz?
Co mi robisz?
No walę cię crowbarem po ryju.
Krzywdę ci robi.
Ej, pokażę ci Murican Justice.
Darwex.
Idź sobie złoczyńco, daj nam spokój.
Nie.
Gorni, jak będziesz nas followował, to będziesz podejrzany o bycie z impostorem Amongusem. Ogólnie nie chcę ci nic mówić.
A poza tym nie można być nas czterech.
Jeszcze raz mnie uderzysz.
Halo, halo.
Dawaj.
Ej, Mandy miał przyjść popatrzeć, jak kurde się ślizgam i se poszedł. Ej, co jest?
Gorni nas bije.
Wierzę.
Ej, Mandy jest podejrzany, halo.
Au, au, Strzała, dostałem strzała, pomocy.
Powiedział, że przyjdzie popatrzeć jak ten.
Ktoś strzela z dużej odległości.
Halo, co tam robicie?
O.
O nie!
Co jest?
Co, co
A, bo był Jesterem!
Aj,
Bo Gorni był Jesterem!
Czemu jest, że Jester wygrywa, jak gość się zginie? Przecież to jest bez sensu, gdzie to się, gdzie to się zmienia?
Ej, ej, kurwa, co go zabił to?
Dobra, czas
Gdzie idziecie?
Tak.
Gdzie idziecie? Halo?
Przestań nie uderzać trollu.
Idę pod prysznic.
O, pod prysznic. Aż tacy spoceni jesteście.
No musicie się umyć ogólnie. Jesteście graczami Ligi Legend, musicie się umyć ogólnie.
Co tam robicie, chłopaki?
E, my zjeżdż będziemy zjeżdżali stąd
Zjeżdżali na mojej beczce.
Co tu się robi?
beczką.
Kapustę kiszoną.
Z beczką je.
O kurde.
Ty, w ogóle zauważyłem pewną rzecz. Ej, zauważyliście ta ry T T. One są w y, koloru jak flaga Ukrainy.
Ej, bez kitu.
Ukraińskie te.
Normalnie. Jesteśmy w ukraińskim basenie.
No.
Dobra, bo A B mówił, że idzie pod prysznic i potem się idzie przebrać, a A B go nigdzie nie widać na razie.
To idziemy go podglądać?
Tak.
Trzeba go znaleźć i biegał.
O! O!
Ale się wystraszył.
Dzień dobry, szczęść Boże. Co ty robisz z tym królikiem?
Ej, kurwa, czy ja nie mówiłem, żeby nie chodzić w dziesięć osób?
Tyle czasu?
Widzę, że
A my tu łazimy, a my tu łazimy w trzy osoby.
Ale po prostu Drugą grupę spotkaliśmy.
Na górze to się da nacisnąć, czy nie?
No.
No. Co wy robiliście tak długo pod
Czy to jest dla impostorów?
Ale co,
prysznicem?
Jeszcze co mówisz, Kalicon?
Halo?
Te guziki na górze to są dla impostorów?
Tak, karigoda.
Tak, karigoda.
O!
Nie, no
Ej, halo, ktoś tu gaz odpalił!
Gazowanie.
Chryste, panie!
Zagazowali nas.
Halo!
To tak mocno śmierdzi pod prysznicem.
Tak, impostorem wydało się A B.
<laughs> Karigoda był traitorem.
No nie wiem.
Tak,
Dlatego się tak uczepił.
Dobrze mu poszło.
Guziki, guziki okazały się, guziki okazały się być jednak dla
Czyli Karigoda jednak gadał o tych guzikach.
Bierzemy go, powiesimy go.
impostorów. Co robi Zwolczak?
Wieszam go.
Delvex, Delvex, Delvex.
Ładnie ci idzie, widzę.
To ja.
Dobra, kto rzucił ten granat? Przyznajcie się, o co chodzi?
O,
Jaki Among? Ej, ktoś rzucił granat.
Nie no, Jakubankę chyba rzucił.
E, teraz ja dymowy rzuciłem, ja innego nie miałem. Całą, ja całą rundę kisiłem tego dymowego.
Jakubankę, czemu rzuciłeś ten? Czemu rzuciłeś? Jesteś aresztowany!
Ej, halo,
Prawa.
Ej, skąd masz kurde
horny jail.
No.
spłuwarkę, jak nie jesteś detektywem?
Jestem, ale jestem survivalistem, on też ma takie fajne rzeczy, co nie?
A, survivalist ma takie coś, dobra.
No.
Tak se tłumaczysz to.
No.
<laughs> Okej.
Wolałem sprawdzić, czy się upewnić. A nie, był niewinny, ale rzucił granat dymny, więc był podejrzany w sumie.
Dajcie mi weapon.
Policjant.
Bonnie F NAF.
Chodź, chodźcie, idziemy.
Wiecie co, ja wam nie ufam wszystkim, idę stąd.
Idziemy do szkoły
Bo po ostatnim incydencie, po ostatnim incydencie pod prysznicem ja już nie chodzę tutaj do tego miejsca.
się
To jest zbyt niebezpieczne.
Dokładnie. Team anime dziewczynek jak zawsze musi wygrywać każdą sprawę.
Coś tu jest.
Co tu jest?
Pistol tu jest, pistol.
Patrz co ja mam w ogóle.
Co masz?
Granat.
<laughs> Ja też mam. Jak ty słodko wyglądasz z tym granatem, tak niski jesteś.
A pa jaki niziutki jestem. O kurde, po spódniczkę ci spojrzałem, przepraszam.
O nie, bana masz ogólnie.
No nie wiem, o.
O, zakułem go chyba.
No, zakułeś go.
No dobra.
Ła!
Co jest?
A!
Pomocy! Co ty, Blaszka, zrobiłeś?
Cii, bo cicho.
Popilnuj tego, nie wiem.
Ej, bo tu rozpierdol jest, halo! Widzowie, ja się tu boję.
Gdzie jest vexi? Gdzie jest,
Gdzie jest vexi?
Nie, oni wszyscy umarli! To jest zadyma, kurwa.
Nie.
Ty, impostor!
Zabiję się. <laughs>
Vex! O nie.
Czekaj.
Tu jest jeszcze ten.
Czekaj, jak to się...
Bierzemy go, bierzemy go. Bierzemy do
Tu leży ten, Blaszka. I tu jest jeszcze ten, tu Mandy leży.
Tak.
Ty, tu puszka jest jakaś. Armor up.
O nie.
A kto go, kto go
To To był kret.
Ogólnie to jest niezła zadyma.
To był kret wśród
<laughs>
Coś- coś się
policjantów.
Weźcie go powieście, weźcie go gdzieś powieście.
A- Najmix,
Dobrze.
Ja się bałem tutaj cokolwiek zrobić, oni się po prostu tu pozabijali między sobą.
Dobra. Weź, teraz proszę, proszę go zabrać do jednej toalety i przesłuchać.
Toalety?
Chodź.
To są szatnie.
Halo. Czuję się nie, niekomfortowo.
To jest, to jest, dobra, do szatni, wszyscy trójkę, już przesłuchiwać go.
Słuchaj,
Słuchaj
To byłeś ty.
nie będę powtarzał, nie będę się powtarzał.
To <laughs> byłeś ty.
Zabiłeś go, zabiłeś go, zabiłeś go.
Wejdź do środka!
Zabiłem Delvexa i nic mi nie umówicie.
Czy jest impostorem?
O nie.
A przepraszam bardzo, Delvex był impostorem. Kurwa, nie Delvex, vexi.
Delvex? Delvex.
vexi.
O,
vexi.
Ja, ja
o, jeszcze...
O, już oskarżę cię, oskarżę cię.
bym powiedział, że jest winny, ale tylko tak mi się wydaje.
Gdzie te kajdanki?
E, jesteś
Delvex?
Gdzie te
winny,
O, witaj.
kajdanki?
Delvex.
jesteś winny.
vexi.
Kajdanki, kajdanki.
Delvex, Delvex, Delvex,
Delvex.
Ej, pokażę wam
Jesteś winny i tylko wszyscy
Delvex.
sztuczkę?
wiedzą to. O, o, o nie, uciekł.
Ucieka.
Ale ci pokazał.
Rozproszyła.
Ucieka, ucieka, dorwać go.
Tutaj jestem, czekajcie.
Dobra, dojazd.
Rozproszył mnie.
Ty chyba jest w tej kabinie po prostu.
Gdzie on jest? Gdzie?
Albo nie?
Gonić go.
Szybko, do, znaleźć go.
Gdzie on? Uciekł.
Tam jest.
O nie. Nie wiem, o co chodzi.
No wy kurwa! Wy naprawdę nie mieliście na mnie żadnych dowodów.
Jak to wiesz, to jest zdrajca? Mako, przyznał ci się?
Przyznał się.
A kto jest?
Zawsze.
No, ale chciał, żebym do niego dołączył, ale strzeliłem mu...
jest?
Ej, znalazł ciało Blaszki.
Ty, bo ja miałem mikrofon wyciszony. Dobra.
No trudno.
<laughs> Ale do was gadam tutaj. <laughs> Siema, co się dzieje?
Nic. Ty strzelał ze snajpera.
Ej, kurwa!
Mówiłem, że strzelał, mówiłem, że on strzelał.
Ale jaja, ale jaja. No dobra, czyli tak ma się to zakończyć. Kariconie! Czyli to ty jesteś zabijaką!
O,
No. Ale wymiana ognia.
Ale strzelanina.
Strzelanina w szkole.
Ale ogień!
Ale skam.
Zwycięża.
Zaczynamy solo, widzę. Jest wszystko pozamykane. Jesteśmy w jakimś wypizdowiu kompletnym. Ale to wygląda jak aweraga ruski blok.
Wygląda trochę jak...
Siema, I B. No. Dzień dobry, dzień dobry. Ale tu z Rosja, ja pierniczę.
Rosja? Idealnie.
No zobacz.
To moje osiedle.
Same porozpierdalone bloki, jesteśmy w Bytomiu.
Nie jest ci zimno w tej Rosji?
No trochę piździ. Znaczy nie jesteśmy w Rosji, tylko jesteśmy w Bytomiu po prostu.
A, to jest Bytom zimą.
Nie,
Ta, jesteśmy w Bytomiu.
No to ja już nie wiem, gdzie my jesteśmy. Pociągiem przyjechałem i nawet nie wiem gdzie. Stwierdziłem, wsiadam do
No jesteśmy w, By no jesteśmy w Bytomiu, to jest obok mnie.
Wygląda trochę jak Łódź.
Wsiadałem do jakiegoś pociągu i stwierdziłem,
<laughs> Na Bałutach
Nie,
nie, tak Bałuty nie wyglądają, ja mieszkam na Bałutach i tak
Tak naprawdę jesteś w Łodzi, to jest Łódź Bałuty.
Bałuty.
Ej, halo!
Halo, co jest?
Kurde.
Wchodzić do naszego warsztatu, już!
A, okej, okej, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę.
z warsztatu.
Warsztat, dobra, idę stąd.
Wypadł, ej, co on tak biega po warsztacie? Halo!
Ja szukałem wyjścia, wychodzę.
Halo, Co to za brak kultury? Wypadł z warsztatu, no!
Nie mamy chyba jakiejś snajperki specjalnej, nie mamy. Dobra, to kup sobie coś, pod, y, powinieneś mieć sklep gdzieś po F trzy czy czymś tam.
Mm, czekaj. No nie mam. Ja jestem, no, ja jestem innocentem normalnym.
to- Jak to jesteś innocentem?
No jestem innocentem.
Co się stało? Już jesteś.
O, no i zajebiście.
<laughs> Nie no, bo ja wcześniej do ciebie strzeliłem, ja nie wiem czemu ty Tu, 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 jak to zwykły dzień.
Nie wiem.
Ja tylko zajrzę.
Dzień dobry, co tu się dzieje?
Dzień dobry, co sprzedajecie w tym warsztacie?
Co to się dzieje?
Ej, chyba nie chcecie wejść do naszego warsztatu, to jest nielegalne.
Nie, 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 nie chcemy wejść. My, my tylko się pytamy, co macie ciekawego w tym warsztacie.
O bogowie, czego, nie mamy?
Czego
A co, co
Okoła.
Ej, halo!
Co to było?
Co to było? Ktoś poddymił.
Zjuszyłem. Czy to ten dziwny kot z łóżkami?
Halo, co jest?
Dwie rundy po tej i raczej zmiana mapy będzie.
<laughs> Ja pierdolę.
No właśnie.
Ale tam młyn się zrobił.
Chyba, że to...
Jako obak jest.
Panowie, a tutaj ze schodów pięć złotych.
Ja wracam do roboty, wypuśćcie mnie.
pięć złotych tutaj za przejście dla mnie. Poproszę pięć złotych.
Ja muszę do pracy, panie!
Kurde, spycha, panie!
Ty, pierdalaj.
Bo inaczej pan nie przejdzie. O kurde.
Dobra.
Halo.
Przepuśćcie mnie, cholery, bo się spóźnię do roboty.
Ja tu mieszkam na tych schodach, proszę kurde mi zapłacić.
Pierdzielam stąd, wyskakuję z tego
Jebać poborców podatkowych.
Mogę ci w łebie nie dać, a nie
Ja wyskakuję z tego budynku.
Jebać poborcę podatkowego.
Da się tu wejść?
Dawaj hajs!
Przesuń się, karigoda!
Ja tu mieszkam na tych schodach. Za te schody oddam życie.
Pa, panie, jesteś pan bezdomny po prostu, a nie mieszkający.
Prawda.
Wynocha sobie, złamałeś się tutaj.
Pierdalaj.
Dobra, cio!
Ja
Proszę się przesunąć wszyscy!
Schody to mój dom! Będę walczył.
Jest, uciekłem! Zamknął nas!
Proszę się przesunąć, bo zaraz zacznę strzelać!
Nie wypuszczę, dopóki zapłacicie!
Da się tędy wyjść?
Nie wypuszczę, dopóki nie zapłacicie!
Zaraz umrzesz, zanim zapłacicie!
To moje schody!
Kurwa jego mać, do roboty! Wypuśćcie, czy was popierdoliło?
pięć złotych! pięć złotych, panowie!
W zakładzie!
Jakim?
Ktoś zginął?
No kurwa,
Ej, co tu się dzieje?
No orzeł nie chce nas wypuścić z tego. Menel nie chce nas wypuścić.
Dobra, zabić Menela! Możemy wyjść teraz normalnie.
No i super.
Ej, patrzcie, jakie krzesło sobie kupiłem w warsztacie.
O,
Jakie?
No.
O, zajebiste.
Też to takie. Idę do warsztatu.
Jakie łańcuchowe, dobra.
Zamknięte, a tu?
Podoba mi się to, że ja i Amongo mamy profilówkę z tej samej gry.
Coś mi się zdaje, że
Co to jest?
No nie
Zbry... Ej, bombę ktoś tu dał na drzwi, halo!
Bombę ktoś tu dał na drzwi, halo.
Czemu Delvexa zabili? Co jest?
Co tu się dzieje?
No i, no i
Co się stało?
Ne, please nerf warsztat, ne, warsztat jest zbyt O P.
To Proponuję zrobić przewrót na warsztat.
Co? Plus jeden. Co ty na to?
Dobra, tylko potrzebujemy więcej osób.
Ej, Karigoda,
Jest sam pomysł, zaczniemy od tego.
Jesteś?
Widzisz mnie?
Nie ma, co to za...
Widzę.
Mam kajdanki.
A ten mnie nie słyszy.
Jak duży?
Dobra, koledzy, koledzy, Wszyscy, wszyscy tutaj.
Co to jest?
Chodźcie, zbierzmy się.
Kurwa, bomba tu pierdolnęła.
Bomba, bomba pierdolnęła.
Ej, A T M mnie nie słyszy. A T M.
Słuchajcie, kole... Dobra, to się wystarczy rekonektować na T S-ie. Słuchajcie, trzeba zrobić przewrót.
Ja się mam wyjść.
Trzeba szturmować yy, warsztat, tak jak... nie wiem.
Czekaj, czyli mam wyjść z kanału głosowego i wejść ponownie, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, sekundę.
Co to za nielegalne zgromadzenie?
Znaczy wiesz co, najlepiej T S-a.
Halo, kto tutaj zrobił tego?
W ogóle odłączyć się od
No kto mnie skurwa?
Dobra, który to przyznać się? Kurwa, nie!
Eee! E, strzelają do mnie, halo!
Ała!
Co to wali?
Bladii napierdala.
To zostałeś? Co znalazłeś?
Ty, to jest wejście od tyłu.
A T M, słyszysz mnie?
Nie, nie ma wejścia!
Słyszysz mnie? Halo.
Ja cię nie słyszę, bo masz jakiś krzyżyk na głowę, ja nie wiem.
Ała.
Halo, Wiedźmin, jesteś tam? Kurde.
Ale rozpierdol.
Tak, to poproszę akt własności.
O kurwa, ile tu ludzi.
Ty, mene, ty, bezdomnego zbugowali.
No tak.
No i ten basen drugi był ten, y, jak on się nazywa?
tak.
No Dorbastera.
Halo, halo, guzik!
Świąteczny.
Halo, halo.
Chodź tu do mnie! Muszę ci, muszę z tobą osobiście porozmawiać, guzik!
O Jezu, ale go zbejtuję ładnie.
Nie, nie, to ja z tobą muszę porozmawiać, panie Bladeuszu.
No to chodź i mnie tutaj dorwij jeszcze.
Dobra,
Ale
O,
Medal, medal mi drży.
Co wy- Co wy, co wyczuwasz?
Medal mi drży.
E,
O kurde!
What the...
Panowie. Pomocy.
Ogólnie to chyba nie ma wyboru.
już Ja, ej, ej, mam pom pomóżkę.
Znaczy,
Dobra.
To było jedyne rozwiązanie.
Mogę ja też jeden ruch?
Możesz.
Co oni tam robią na dole?
Nie słychać, zostawiałem i chyba mnie karigoda zabił.
Aha.
Ja to też Jaku zginąłem.
Panika, panika gaming!
A, dobra, widzę.
Jest dziura na zewnątrz.
A może, może to jest...
To jest Among Us nawiązanie.
Nie no, działa player model selector ogólnie.
Player
O, działa.
Dobra, wejdzie do środka.
A tam się ginie, jak się spadnie?
Możesz stąd wyjść?
Nie, nie mogę.
Tak, dobra, to jest więzienie. Dobrze wiedzieć.
Horny Jack.
Kłucze jebane.
Dobra, Delvex, no dawaj do środka. No dawaj do środka, nic się nie stanie.
I to są to są te- To jest ta słynna kawalerka wrocławska.
Ja wiem, co oni mu zrobią.
Nic się nie stanie. Widzisz, jak przytulnie? Fajnie?
Tak, ładnie.
No ładnie, ładnie. Dobra, Delvex, no to my idziemy jak coś.
No to...
To miłego.
Nie wiedzą!
Na pewno, na pewno kiedyś sobie wyjdziesz.
Tego, bombę mu podstawić.
No dobra.
No nie, nie wiedzą.
Ja pierdolę, oni nie wiedzą.
Dobra, chodź, Zwiedzamy sobie.
Idealnie.
Dobra, poczekaj.
No nie.
Ale Bladii bierze bombę, dobra.
Co tak się tam dzieje? Agresywnie.
Tunku, zamknąłem się w kawalerce.
On sam został,
Poczekaj, kto jeszcze został?
No on jest
Cześć, kupiłem sobie ten... Yy, kupiłem sobie radar, poczekaj chwilę.
No Delvex to tak jakby z prawej słyszę.
Tam jest Delvex. Ej,
On,
on, to będzie trwało jeszcze dziesięć minut.
został. Dobra, wysadźmy go w starym numerem. Ej, Delvex! Powiedz mi z ciekawości, tylko ty zostałeś na mapie? Czy ktoś jeszcze żyje?
Nie wiem, innych nie widziałem nigdzie.
Dobra, Delvex.
robimy pranka?
Ej, jest taki śmieszny prank, mega się nazywa. Wiesz, jak się nazywa ten prank? Nazywa się... Zostało ci czterdzieści pięć sekund życia!
O nie, najsłynniejszy.
Dobra, Delvex, możesz opowiedzieć coś podczas tych swoich ostatnich chwil.
Ej, dobra, to co- Nie, to jak z tymi e, urodzinami
Masz jeszcze trochę czasu.
Masz czasu.
Bladiego.
Coś ciekawego.
No, tutaj- tutaj damy radę?
No, masz trzydzieści sekund, żeby coś żart opowiedzieć jakiś, co ty na to?
No. Powiedz nam żart, jakiś naj, najsłynniejszy żart jaki masz.
Niby większa mapa.
Ale tu ciężko się zebrać.
No, co ty na to?
O Jezus, to jest
No.
Ty, może
żart,
No dawaj, mega śmiesznego, dwadzieścia
wszyscy, bo jest takie pomieszczenie tutaj.
A jest takie imprezowe z szefami.
Ulala.
Tak, to dawajcie wszyscy do imprezowego z szachami.
Dobra, jakimś
No.
A co przyciągnąć, żeby
parę
No dawaj, no dawaj.
sto lat dla Bladiego.
Śpiewamy Blademu
No dawaj, dawaj.
A, Bladi ma urodziny.
Nie mam absolutnie żadnych pomysłów.
No dawaj, cokolwiek!
Tak, tak.
No szybko masz!
Szybko!
sekund,
pięć sekund! Powiedz cokolwiek!
Przychodzi pół, przychodzi pół baby do lekarza, a on na to ba.
No nieźle.
Chodźcie, ej nie, on tam krzyczy, gdzieś tam jest.
O, idziemy za Karigodą.
Szybko! Szybko do Pawiksu!
I tutaj w dół, tutaj w dół.
Tutaj w dół, skakiwać!
No.
Tu w dół musicie iść.
A mogę! Dwa! Pierdolę! No, tutaj w dół, no, tutaj, No.
Tutaj w dół, no.
Nie! Granat!
Tam gra...
O kurwa, kaczka!
O, kaczka, faktycznie.
Kaczka tam jest.
Kaczka.
A weźcie ją dotknijcie, bo jakaś agresywna się wydaje.
Czekaj, nie tu.
Nie, się boję.
Dobra.
No, weź dotknij tą kaczkę.
Wow!
O, ej, weź, weźcie ją wyciągnijcie może.
Wow.
Że ona potrzebuje miłości.
Czekaj, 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 nie pchaj mną.
No.
No nie pchaj mną!
Wyciągnijcie tą kaczkę. Halo? To działa w ogóle? No, ej, uruchomcie to gówno.
To jest jakiś tester.
Od- Odpalajcie to gówno!
Tu przycisk jest.
O, klasa.
O.
Co to robi?
No nie wiem, no co to, to jest skanowanie, nie graliście w Among Usa? Ja pierdolę, to jeden z
Grałem, grałem.
Taska wykonuje.
tasków jest.
Task jest.
O!
O!
A,
Ty, to weźmy się przetestujmy wszyscy.
No, przetestujmy się wszyscy.
No i zajebiście.
No i będzie... Jasne.
Dobra, i możemy sobie zaufać teraz chociaż.
Dobra, to ten.
Ta, ta.
No.
Wbijaj, wbijaj.
Ja nie jestem sus impostor. O, Delvex nie żyje.
O, faktycznie.
A ten go znalazł.
Ej!
Nie, tu się świeci.
Ej, patrzcie, mam jeden pomysł. Co? Zostawmy to tutaj. Co ty na to?
No taki też ma taki, to jest dobry pomysł mi się wydaje, wiesz?
To śmieszny prank słyszałem.
Taki...
Dobra, odsuńmy się.
To jest zajebisty pomysł.
<laughs> To jest, słyszałeś o takim pranku? To się nazywa wybuchająca beczka prank? Cześć!
Dobra,
Survivalist, sadgę.
No było smutno, no ale śmieszne było, co nie? No było śmieszne, no. Głupio było tego nie zrobić, no.
Było zajebiste.
No, powiem tak, no nie powinniśmy tego robić, ale było mega śmieszne, no.
Worth it. <laughs> Taka okazja się może nie, już nie zdarzyć.
No, no właśnie, no.
O, Super.
Dobra. Dobra, proszę, proszę nie zrzucać siebie, dobra? Bo teraz będzie pokaz. Proszę się nie zrzucać. Ej, patrzcie tutaj, do śmigła można zrzucić. Proszę się. Suwa się. Patrzcie na to. Dobra, ale to proszę nie rzucać. Proszę.
No, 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 no.
Bo będę, będę
Kultura, kulturka.
Nie, nie, Nie dorzucisz, nie dorzucisz.
Teraz kulturka.
O kurwa, spadłem.
Nie!
Kurwa! Dobra,
No nie! A, ten słynny rytuał!
No, tak się... Tak się
Ty kurwo! Jestem w dupie. Haha! Ale beka! Na dach się tu dawaj. O ty kurwa.
Ej, halo, ja szukam kogoś od połowy gry.
Ja ci nie ufam.
Ale ja Ała, ty, co ty robisz?
O kurwa! No ja się zjebałem. Na dół.
Uderzyłeś mnie za pół H P.
A ja się za osiemdziesiąt, czekaj. Zasłona dymna. Ej ty. Króliku.
Uderzyłeś mnie za pół H P. Nie
To już nie mój problem, to ja spadł, to ty się nie
Ale kto jest traitorem w ogóle? Bo ja
Nie wiem, ogólnie to sprawa wygląda tak, że Amongo leży tutaj, e, poszliśmy wyrzucić króla...
Gra!
Ale jestem sprankowany. Siema.
Chcesz w szachy zagrać?
Nie, ja tu przyszedłem telewizor porozwalać.
Drogie rzeczy są.
E, to nie mój statek. Co się tu dzieje?
No mamy spotkanie na szczycie sterowca, co?
No chodź, chodź, zobaczysz coś, patrz, to jest naprawdę fajnie.
No.
No, jest mega fajnie.
Patrz.
Widzisz?
Kurde, jest wysoko, nie?
No jest.
Jest wysoko!
Jest wysoko! Jest wysoko! Nic, może, może
Ej, co z tym helikopterem? Co to strzela?
W ogóle zastanawiam mnie ciekawa jedna rzecz, czemu my nie strzelamy do Amonga, który jest Jackalem i właśnie se poszedł na dół?
Helikopter.
No, ale
Właśnie, czemu nie strzelacie do Amonga?
Właśnie, czemu do Amonga nie strzelamy?
Rozstrzelić!
Rozpierdolić go trzeba.
Rozmnożyć się.
Żadne twoje zwłoki. Ej, strzelasz, ej!
Jackalem jesteś! Jackalem jesteś! Jackalem jesteś!
Jackalem i wypierdol to każdemu.
Dobrze! Mamy go!
Leży.
Mandy go zabił, więc raczej jest czysty.
No ale sidekicka zabił, był impostorem, bo drugi impostor nie żył.
Ja bym powiedział, że- Ja bym powiedział, że to jest albo karigoda, albo Zwolczak, tak szczerze. Nie widziałem ich ani razu w tej rundzie. Coś mi tu wali
Oczywiście. Karigoda!
Że jesteś żywy.
<laughs> Ja pierdolę, ale ty masz farta!
To jest
Za farciarz po prostu.
A, nie, bo miałem radar i przeteleportowałeś mi się.
Nie wiem, czemu tu jest krew, ale bardziej mnie zastanawia, czemu Mandy rzucał w nas granatami chwilę temu.
Może- A próbowałeś mu profilaktycznie w głowę strzelić?
Czemu to jest krew?
On strzela.
A ten ma mało H P, ale ma dobrą broń.
Dobra, zmienimy broń.
<laughs> Ma dobrą broń. <laughs> Dokładnie.
No najlepsza broń, no kurde.
Wychodź.
Wleciałby jak Rambo, kurde, na pełnej, no to od razu by go zabił.
czekaj, skończyłam- Skończyła mu się amunicję do tego?
No.
Do Digla?
Eee.
Nie wiem.
Na najlepszej.
Ale ten Golden Deagle to chyba ma dwa strzały czy coś.
A,
To możemy się strzelać.
Chyba da.
szkoda, że ten ma mało H P.
<laughs> Ten z huge'em leci.
Ja pierdolę, się porobił.
No nie.
I wybrać, wybrać kapitana, znaczy ja jestem kapitanem, ale wybrać zastępcę kapitana i najgorszego, najgorszego yy,
Generalna
Co to jest?
Srana.
Jo!
Ło, skarb znalazłem!
Miecz! Ej!
Ten miecz należy do mnie, jestem kapitanem.
Ten miecz podnieśliście i ja cały H P stra... Ej, bo...
Excalibur!
Nie wziąłem pewno. O kurwa.
To jest!
Zabija!
O nie! Zabija!
Ale zajebista runda.
Bierz go!
Mieczem! O kurwa, mogło, jesteś potężny, masz potężny miecz.
Ale miałem fajną rundę, byłem Jackalem.
Dobra, nie zabijaj nas. O, kogo my tu mamy? No, to jest, uważaj na miecz, jest mega
Piękna zabawka.
O.
ostry. No, musisz być trochę ostrożniejszy, byczku.
No, nie, uważajcie na Mieczysława.
No, zwłaszcza, że
No.
Mieczysław jest bardzo ostry.
O, o nie, nadział się na miecz!
Kurwa.
Jakubauke, Jakubauke, chodź, muszę ci pokazać, chodź.
No.
Chodź, Jakubauke, chodź.
No co? No co się dzieje?
Jakubauke. Chodź, Jakubauke. No chodź, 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 chodź. Patrz, to jest sterownia.
Możesz no. No, byłem już tu.
Ładna, co nie?
No, bardzo ładna.
Fajna jest, zobacz.
Otwarta, może dużo rzeczy może tu postawić na przykład.
No, Zobacz, jakie ładne widoczki, co nie?
No.
Ładna, co nie? No niestety, że co, myślisz, że ktoś tam jest na górze? Mi się wydaje, że nie.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest bardzo możliwe.
A to taki prank, jak...
Super.